No siema. Gram dzisiaj w szachy. Ja jestem białymi, a czarni to są moi przeciwnicy. Jest to test dźwięku mikrofonu, więc nie wymagajcie zbyt dużo. Zrobię taki ruch. I teraz myśli komputer, myśli. I wymyślił tyle, co nie wiem. W ogóle, a tu może się przesunąć damką tutaj. Zbiję mi, a tam nie boimy się. Bo po co zrobię? Tutaj ruch? Po co miałbym robić tutaj ruch? Kurde, lagi mam. <laughs> Lagi na szachach, nie no. Tego jeszcze nie było. Chociaż może. No fuck! No. No rusz się, krowo. Wreszcie. Uporna ten pionek. Uporny, przepraszam, upiorny. Co to było? Co to miało być? Fuck! What the fuck? Gówno nie działa. Do widzenia. Życzę miłego dnia.